どうやら明日まで待ちきれんらし
Widzę, że nie potrafiliście wytrzymać do jutra.
い。いいさ、予定変更だ。
Niech i tak będzie. Zmienimy dla was nasze plany.
このまま処刑の 時間にしてやる。
Przesuniemy datę waszej egzekucji i zabijemy was teraz.
潜ってろ。
Ej, ty schowaj się. Co jest? Cholera, gdzie się podzieli? Gdzie oni są? Znajdźcie ich. Gdzie oni są? Pole. Pożar przeniósł się na pole. Nasze zbiory, nasza rewolucja. Wydranie. Czy wy macie pojęcie, coście narobili? Zniszczyliście nasze święte trawy. Przez waszą... Rany, ale to była zabawa. No, ale wszystko poszło z dymem. Nie przejmuj się tym, chłopie.